Witajcie na kanale K M B Giry. Dzisiaj wraz z Patrixsonem
Witam serdecznie.
i panem Skarpetą A K Fifcyś.
Ty kurde.
<laughs>
<laughs>
Będziemy zwiedzać ten piękny świat Skyblocka.
Ej, ja robię koblarkę. Standardowo.
To ja farmę.
Hej. A ja kopię się w dół.
Czyli standardowo.
<laughs> Ej, bo tam jakieś te...
<laughs>
Z tego co widziałem, to tam są jakieś skrzynki, jak te skrzynki pootwierać.
Powiem wam, chłopaki, po polecam nie spaść.
O kurwa! Serio? No właśnie tak myślałem nad tym.
Kusisz, kusisz.
<laughs> A, nie ma już nic w skrzynce, ukradłem. <laughs>
Klepiemy go.
Mm, to ja wziąłem rzeczy.
Tylko jakieś porty wybączane pewnie nawet.
No nie słyszałem cię.
Czekaj. Trzeba zrobić tak. To trzeba zrobić tak. O, Fifcyś, idealnie to zrobiłeś. Ci powiem.
Wiem, wiem.
Ej, jest jeden wielki problem na tej wyspie.
A nie, jednak nie. Ale to ja poprawię ten błąd. Co mówisz?
Jest jeden wielki problem na tej wyspie.
Jaki?
Nie ma tego źródełka wody.
Mam. A, źródełka wody. Ja mam wiaderko wody.
A ty masz Fifcyś? Ej, tu są grządki.
Nie mam. Bo mam lucky blocka, chłopaki.
A jest tutaj to! Jest źródełko wody, ale na samej górze tej góry trzeba tutaj się spinać.
A, dobra, dobra.
Chłopaki, chłopaki, lucky block, lucky block będzie otwierany tu u mnie.
Gdzie?
Patrzcie.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Nie shiftuj.
Dirt! Jest!
szesnaście dirta,
Jest, panowie, świetnie, świetna robota.
chłopaki.
A ma ktoś wiaderko? Albo żelazo na wiaderko?
No mój drogi padawanie.
Mam szesnaście dirta.
<laughs> Kurde, to jest od nas tak.
<laughs>
Jesteśmy, jesteśmy już ustawieni do końca gry.
No. Mamy żelaza trzy?
Nie oszukujmy się.
Panowie.
Dobra?
Nie.
Ej, ty masz łobuzie wiaderko. <laughs> Dasz mi potem?
O! No, tylko zobaczcie, czy to działa. Chyba działa.
Dobrze.
Ale boję się, że coś...
Kurde, tu lucky bloki są.
A jak go znalazłeś?
Ja się kopię.
On ci wypadł?
Normalnie się kopałem.
No i tu zarąbiście.
I mi wyleciało.
Będzie trzeba też zrąbać drzewka.
Ej, bo ja słyszę lawę.
No bo Patrixson.
No to jest ta lawa z koblarki.
Ale nie tam lawę.
Ostrzeżenie, ostrzeżenie, dostajesz zaproszenie na inny serwer. Pamiętaj, aby nie używać takiego samego hasła jak na... Aha.
Ups.
<laughs> No.
To nie jest ostrzeżenie. A i pamiętajcie, że jak chcecie z tej koblarki używać, to z tego ten górny kobel musicie kopać.
<laughs> A mogę ja to wiaderko?
Bo ten dolny nie działa. Chyba że działa, ale muszę coś zrobić.
Mogę wiaderko?
O!
No chłop.
<laughs> Panie Patrixson.
Dobra, działają obydwa teraz.
Dobrze służyłeś, ale na dół lecisz.
Patrixson.
A, bo ty to wiaderko wziąłeś. Masz dwa.
Dzięki.
<laughs> Kogo obchodzi regulamin?
Chłopaki, stać mnie na wiaderko. Ha, ha,
I mam dwa od Patrixsona wziąłem. <laughs> Macie znajomości. <laughs>
ha.
Klucze?
Ukradłem.
Klucze. Ja chcę otworzyć skrzynkę. Klucze? Cena trzydzieści siedemdziesiąt pięć złotych. To oni to za prawdziwe te są. No nie, nie.
Hmm, powodzenia.
A już sobie chciałem skrzyneczki potwierać.
Ha, nie spodziewałeś się mnie tu.
Nie podeptajcie mi grządek.
Wydaje mi się, że to był jedyny lucky block, jakiego zna znalazłem.
Krowa mi wpieprzyła. A nie, to Fifcyś. <laughs>
Surprise, motherfucker.
Że krowa mi żere, a tu Fifcyś się kopie.
Sprzedajesz sa...
No i teraz daj mi tego dirta tu.
A!
To ja.
Ale której skrzynki? Tej skrzynki? Nie, to ja tego nie chcę sprzedawać. Nie wiem, jak to jeszcze działa.
<laughs> Mamy dużo dziur, to nie jest dobre.
Co?
<laughs> To nie jest dobre, że mamy tyle dziur na wyspie.
Dobrze, że robię naszą podłogę.
To ja zrobię drewno. Ej, arbuz jest na drzewie.
No i koks.
Kto to robił?
Kurwa. To u mnie w ogródku nie rosną na drzewach.
<laughs> Kurka.
Mnie też takim dziwnym trafem.
A ja raz miałem arbuzy. Pomylił się raz z piłką. <laughs> Potem babcia była zła.
Mhm.
Dobra, będę miał stack kobla, jesteście dumni?
No. Ej, dużo tych nasionek z drzewa wypada. Ty, czajcie?
A tu nie ma chyba takiego sklepu typowego.
Jak to?
A co mam czaić?
Nie wiem, bo myślałem, że mi kopię normalne drewno, a mi wypadło brzozowe.
Say what?
Co ci wypadło?
Brzozowe, ale to mi się zdawało.
<laughs>
<laughs> Biedny Kisior już ma zwidy.
<laughs>
To przez to matematykę na pewno.
Tak.
Na pewno.
Trauma do końca życia, mówię ci.
O, faktycznie, to jest wszystko na górze wyspy. Ej, jak się sprzedaje coś?
<laughs> Jeszcze do tego nie doszliśmy.
Co jest?
Co to było?
Co to było?
Kisior! Drzewo zrąbałeś!
O kurwa!
Ale...
No i co?
Co to?
Drzewo poleciało w przepaść.
Ja myślę, że ja lecę z tym drzewem. <laughs>
O, ale parkour. <laughs> One way to był.
A się zesrałem, nie? Ja to, to myślę, że lag...
I czemu on półpłytkami to wysadza?
Co?
Czemu ty to półpłytkami wysadzasz?
No bo bardziej stąd.
Czym?
A to nie są półpłytki.
A co to się stanęło z tym drzewem? Ja pitole.
Skin set.
Myślę, że to drzewo tam moje leży, a to znowu skarpeta. <laughs>
Dobra. Uwaga! O! Kisior!
Co?
Parkour. Popatrz się za siebie. To może być
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No kurde.
ostatni skok w moim życiu.
I telemark.
O! No jak najbardziej. Nawet obrażeń od upadku nie dostałem. O kurde, znowu. <laughs> Pewnie dlatego, że tu nie ma obrażeń od upadku.
<laughs>
Ale hardcore z ciebie.
Co tyś to tu zrobił? Fifcyś.
No co, no platforma.
Ja cię chyca. Ten już intuje.
<laughs> A co miałem robić?
Nie wiem. Trzeba ogarnąć, jak się sprzedaje. Ja pierdzielę, Fifcyś, co ty żeś tu zrobił.
<laughs>
<laughs> Najbardziej niebezpieczne przejście, jakie
No, u, ten, ukośnik shop. I tam się sprzedaje. Ramka na przedmioty za zero się sprzedaje.
Sklep bojowy, sklep budowlany, sklep farmera.
No i tu ziemia jest tańsza niż tam. <laughs> Już nie przewalę całej wypłaty na cztery dirta.
Ile kosztuje dirt?
Trzy pieniążki.
Trzy monety. A sprzedaż? Jedna moneta. Ile kosztuje sprzedaż jednej tej?
Ty, ty byś chciał dirta mi sprzedać?
Sprzed...
Hopie.
No właśnie. Po chuj ja to tu zrobiłem.
O!
Co ty robiłeś?
<laughs> Zobacz na dół. A ja wiem, bo ja tutaj chciałem kopać i chciałem być bezpieczny.
<laughs> Ty jesteś zapomniał.
<laughs> I trochę za dużo <laughs> wykopałem.
Dobra, niech będzie, tam zrobimy tą farmę kakała.
O, tak to działa.
Tutaj sobie później mogą się te
Ile jeszcze zostało?
Albo farmę kakała taką dupną automatyczną.
moby ten respić.
Ej, mam sześćdziesiąt cztery monety. Jesteś dumny? Dzięki.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Nie kupię.
<laughs>
No to nie kupię dirta. Okej.
Nie, a ja zdobyłem za darmo, ha.
No i co się chwalisz?
I strugaj kije.
Ej, jak napiszecie,
A są tu jakieś zadania?
Nie.
yy, są prace. I tam są zadania. Ten, musicie dać, wiecie, ten, tą taką, wiecie, kreskę krzywą
Mhm.
No.
i jobs napisać. I tam dajecie jobs, join.
O!
Tylko trzeba jeszcze listę prac sprawdzić jakoś. O, jest. Ja wam powiem.
I pokaz, pokaż bonus pracy.
Jest drwal, górnik, budowniczy, robotnik i farmer.
I co mam wpisać?
Jadę w, y, jobs, join i sobie wybierasz. Ja będę farmerem. Weźmy k- każdy coś innego. Bo może będzie więcej profitu wyjdzie z tego.
Pisz pomoc. Nie, czekaj, jak?
Jobs, join, join i macie drwal.
Ukośnik jobs. Join.
I O B S I O N.
Drwal. To ja drwala biorę.
Jest jeszcze górnik, budowniczy i robotnik.
A!
Czekaj, to jest jeszcze następna strona.
A tu pisze, przez co się zarabia.
Łowca, naukowiec, rybak. Rybaka mógłbym zrobić.
A tylko, wiesz, za to się zarabia pieniądze, nie?
A otworzyć ten.
Jak najedziesz, to ci pisze, za co dostajesz.
Yy, rybak brzmi git.
Szkutnik? Tylko że wiesz, nie? Żebyś robił tego dużo, bo za to się pieniądze dostaje.
A, a jak się wpisuje komendę, żeby być tym budowniczym?
Jobs, join, budowniczy. Albo budowlanie, coś takiego.
Jobs, join, rybak.
Ja jestem farmerem, ja bardzo lubię takie rzeczy.
Dołączyć do pracy rybak.
He.
A gdzie piszę, co ja mam robić?
Jestem górnikiem, hehe.
A gdzie piszę, co ja mam robić?
No tam najechać musiałeś na to sobie w tej liście.
Co?
Jak jest lista prac, to musisz
To zazdrościcie mi bycia górnikiem.
Nie.
najechać. Masz potem jobs, quests i nazwa.
Jeszcze raz możesz powiedzieć? A, dobra. Job.
Hi, i co? Już zarobiłem złocisza pierwszego.
Nie masz permisji do wykonania. Nie wiem, po prostu musisz najechać sobie Patrixson w tych, jak jest, wiesz. W tej liście, całym spisie prac, jak najdziesz, to ci pisze, za co ci płacą.
O, dwie monetki dostałem. Cza.
Czekaj, jeszcze raz. Jobs, join.
Browse, żeby zobaczyć.
Ja już, bo ja już mam tego rybaka.
Ale musisz sobie, wiesz, to ci będzie tak.
Teraz tu i mam najechać na to po prostu.
No.
Rybak. Zarabiasz poprzez łowienie ryb.
A jest Jobs Shop.
Ej, nie przemyślałem tego, ja nie mam <laughs> wędki.
Spec... No właśnie.
Nawet pajęczyny nie mamy.
Ile kosztuje taka jedna? Cena kupna sto monet! Ale się cenią. To czekaj, ja muszę kobla nakopać.
I można... Jest specjalny sklep. Jest, no.
Weź mnie ktoś tą krówcie stąd piękną. Byle jej nie wypchać za mapę. Dobra.
Kurde, ja muszę kobla kopać, żeby zarabiać.
A ja będę farmę robił.
No ja muszę, żeby mieć kasę, żeby zarabiać.
Co zmień sobie pracę póki co.
Potrzebuję dwieście pieniążków, mam sześćdziesiąt cztery. Potrzebuję dwieście kobla skopać.
I to się fajnie zarabia.
Ej, chyba że... Ej, Fifcyś, ile masz kobla?
Co? Ja? dziewiętnaście.
A dropnąłbyś to dziewiętnaście?
Co?
A dropniesz to dziewiętnaście?
To jest w skrzynce.
Okej. Ej, Kisior, mógłbyś mi zrobić kilof kamienny i mi zrzucić na dół?
Ty, a co tu się stało?
Mógłbym.
A, a bo ja zabrałem to. Mm.
Kilof kamienny, tak?
Tak.
Ty, a mamy drewno gdzieś?
No ta, no.
Ja mam się.
Drzewa
To daj
Zrąbałem.
są.
trochę.
Dzięki.
Mm, dam.
Daj tam jedną taką nieprzerobioną. A, no.
O kurczka wodna.
<laughs> Jak to słychać było? Kurka, robiłem coś i zapomniałem. A, już wiem.
<laughs>
Uwierz mi, Kasper, to jest normalne w tym wieku.
Unlucky.
No, dzisiaj było, nie?
<laughs>
Że od piętnastego roku życia to akurat.
Pan Skarpeta ma teraz drugi level.
O kurka, bym wpadł. <laughs>
Jestem drugim levelem.
Level pierwszy pracy mam. Czemu to gówno tak wolno rośnie? Ma, mamy piasek? Czy masz dziewiętnaście dirta w skrzynce i mi nie mówisz? Ty.
<laughs> Przecież to majątek.
Ej, Fifcyś, a potrzebujesz tej platformy tam, z kobla?
Na dole nie.
A mogę sobie ją zagospodarować farmę?
Co?
Mogę sobie farmę tam zrobić?
Taki był na początkowy zamysł.
To tam zrobię. Pieniądze trzepał. <laughs>
<laughs>
Bach, bach, bach.
Czemu ten kobel nie leci do mojej kieszeni? O.
<laughs> Za dużo od, nie, od niego wymaga.
Mam już trzeci level górnika.
Kurde, mam dalej pierwszy.
Ja też, ale ja jeszcze nie łapię.
A można mieć dwie prace!
To jak się wpisuje drugą pracę?
No musisz też. Jobs, join i... Bo widzisz, masz po prawej stronie, nie? Pierwsza
No, można tak.
To plus.
praca i druga praca.
To ja też sobie tego dam. Kopalnika.
Najlepsze to tego, co najwięcej się robi w ogóle. To ja sobie wezmę drwala.
Jobs. Join. No. Górnik. E.
O, i, i mam dwie prace.
Też mam.
Join.
Chyba. <laughs> No tak.
Nik. Dobra, jestem górnikiem.
Pamiętajcie, jak będziecie mieli dirta, to ja przygarnę.
Jestem prawilnym Ślązakiem teraz.
<laughs> A co masz jako drugie?
Ja budowniczy.
Ok.
Bobek budowniczy, wszystko spierniczy.
Eee, nie mów tak.
Dobrze. <laughs>
To jest mój idol.
Say what?
Mój też. Jest niesamowity. Chciałbym być jak on.
Kurka, bo ja robię tą farmę, a nie mam nasion.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
<laughs> Bo wszystkie da.
Jakbyście mi...
Ty, ktoś na czacie ch- chce, żeby ktoś mu trzy miliony pożyczył. <laughs> Ja do stówki próbuję dojść.
O.
Chłop to ma łeb do interesów.
Też tak napiszę.
A wtedy popsujesz całą grę, <laughs> bo przejdziemy ją za szybko.
O, ja już zarabiam po siedem monet.
Jakiś przyjdzie.
Na minutę.
A ty, Patrixson, jakie miałeś pracę?
A ja mam górnik i rybak.
Hmm. To ja mam takie... <laughs> Ja mam drwala i <laughs> farmera. Jak taki John... Ej, czy, czemu tutaj leży tego? Żelazo niezebrane leży.
Bo to wypadło, jak ten kopałem.
Ty, ale to na górze leżało tam.
No, bo ja górę skopuję teraz.
Moje rządki. <laughs>
<laughs>
Mój dorobek życia.
Nie przejmuj się, kupię ci nowe, lepsze.
osiemdziesiąt jeszcze.
Dobrze. Ale dasz dirta potem.
Kupię ci nowy, lepszy.
Dobrze.
Z nawozem. Tu masz krowę, dać nawóz.
Wiecie co?
Co?
No.
Moja babcia dzisiaj, wiecie co kupiła?
Co?
Nawóz.
W Biedronce nawóz. Wiecie z czego?
Z czego?
Z główien kury.
Dżownic.
O kurwa!
Czego?
Główien kury.
Widać, że ma łeb do interesów.
Zróbmy takie poparcie. Kupimy sobie z dziesięć kur kiedyś. Będziemy zbierać ich gówna. No i będziemy to, nawóz potem wsadzać do worka i sprzedawać.
Bo będzie tak. Ty, no ktoś mi tu wodę na samej górze dał.
Te. Ej, rzuciłbyś mi trochę drewna? Kisior.
A ja tu nadal... No Fifcyś, <laughs> moja farma.
Gdzie rzuciłeś?
Nie rzuciłem, bo tutaj woda jest.
A.
<laughs> Unlucky.
No rozstyknie, styknie. Dzięki. Bo kilof mi się znowu skończył. Cholera.
Ej, co to walło?
Lucky block, chłopaki, lucky block.
Jak będzie dirt, to dasz mi?
Patrzcie.
O!
Crafting table i szesnaście
Co poszło?
Ej, drzewo spadło!
dobrych.
Ale zarąbista ta jest w ogóle.
No. Animacja.
No, ty, to jest genialne, zarąbiste. Się jaram tym.
Gej!
Jesteśmy genialni.
Co prawda jest to gorsze od skoków z Tocha, ale...
Ej, no. Ej, trzeba już dać nowy odcinek zróbmy może.
Szukaliśmy srebra, a znaleźliśmy złoto, czy jak to się tam mówiło.
No. Co, co Fifcyś mówiłeś?
Nowy odcinek może już zacznijmy robić.
Na ile ten mam, czekaj, sprawdzę. osiemnaście minut.
No.
No to już wystarczy.
Dobrze, no to co?
No to do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Zrób.
Nara.
Siema.